Hejeczka! Witam się z Wami serdecznie. Ten widok jak zawsze oznacza tylko jedno. Podsumujemy sobie mój drugi tydzień marca. Wiem, że Wam to się w głowie nie mieści, że jak to jest, że ona jest tak z tyłu. No, ja tak niestety budżetuję od 5 do 4. Tak więc idziemy, słuchajcie, drugi tydzień marca skończył się wczoraj, dziś mamy 21 marca. 21 marca dziś mamy, dlatego <clears throat> podsumujemy sobie to dzisiaj. Jak widzicie, paliwko wydaliśmy 65 euro i 20 centów i to ja tankowałam swoje auto. Więc tak, 65, 65, 20. Z drogerii wydatków nie było. Z mody, wiecie, no nie będzie nic i z domu, ponieważ w ogóle nic nie wsadziłam w tę kategorię. Z rozrywki nie wydaliśmy nic. To nie znaczy, że nie było żadnej rozrywki, bo był i plac zabaw, i byliśmy na spacerze, wiecie, ogólnie takie raczej miejsca. No. <laughs> Dobra. Zwierzęta również nic, chociaż wiecie co, to też nie jest tak do końca, bo jak już robiłam jedzenie, jedzenie robiłam, słuchajcie, no jestem, no przekozak. Jak już kupowałam jedzenie, to gdzieś tam były jeszcze dla pieska przekąski naszego, ale ja to już sobie tutaj, słuchajcie, wpisałam i ja mówię, a to nie będę tego poprawiała już, bo to nawet nie jest zmazywalny długopis. I ja mówię, a to tak zostawię, trudno. No także ona ma cały czas, bo to jest dziewczynka, no, cały czas te 8 euro i to tak zostanie. I inne 24. 24 plus teraz to nieszczęsne jedzenie. Ojej, a ja nie mam kalkulatora, przepraszam, momencik. <clears throat> Malutek mi zasnął. I ja sobie właśnie, no, mówię, mam chwilę, żeby tutaj przyjść do Was. 2, 5, 7, 61. Czyli wydaliśmy 132,39 na jedzenie. 132,39. Chciałam się upewnić. 132, 132, 39. W ogóle przepraszam, że tak pod ukosem pisałam, ale generalnie, no nie, sztos po prostu, nie? Tak by mogły te tygodnie być. Tak jak mówię, 132,39, 65,20 i 24. To łącznie daje nam 221,59. Coraz bardziej zastanawiam się nad tym, czy nie zacząć budżetować tygodniowo. Wiecie, już wspominałam ostatnio też.
No ale to co, na przykład 300 euro sobie brać co miesiąc, Jezus, co miesiąc, co tydzień? 300, 300, 300, 300, no to by było gdzieś tak oczywiście 1200. Nie wiem, muszę to przemyśleć, jak to faktycznie by miało wyglądać, no bo na przykład w tym miesiącu, co by nie było, to Wam pokażę, no to miałam 1258 na koszty zmienne. Także pieniądze na życie zabrałam taką kwotę. I co? No. To by wtedy te 58, no 60 powiedzmy, też było podzielone. No zobaczymy, jak to tak będzie. Chciałabym na pewno, tylko chciałabym nadal te kategorie rozgraniczać, także rachunki sobie zostawić, ale zmieścić się w tej kwocie. Tylko że no widzicie, u mnie to jest, no tu okej, teraz fajnie, tak? To sporo by tam zostało, ale kurczę, no zdarza się tak naprawdę, że no, <laughs> że ciężko mi z tym po prostu zmieścić się po prostu w tej kategorii, nie? Że zdarza mi się tydzień, gdzie wydaję nawet 600 euro, a potem w innych po powiedzmy stówę tylko, nie? Jeżeli akurat tak wyjdzie. Muszę sobie jeszcze przemyśleć, jak to zrobić, chyba że Wy mielibyście jakiś tam pomysł ewentualnie, żeby to jeszcze ogarnąć. Także super, dajcie znać. Dobra, tak. Ja tankowałam samochód. W zeszłym tygodniu tankowaliśmy busa, ale jest tam tylko 56 było, jeżeli ktoś spostrzegawczy zauważył. Było 56, bo my tankowaliśmy tego busa tylko po to, żeby dolać do pełna, bo cena paliwa była taka nagle super ekstra, wiecie, o co chodzi. I mówię, no to stajemy, tankujemy. No i tak wyszło, że właśnie 56, a teraz ja tankowałam u siebie gaz i tankowałam sobie, dolewałam 10 litrów, no tam chyba trochę ponad wyszło, 10 litrów benzyny. No i ten trzeci tydzień już sobie rozpisałam, on zaczyna się od dzisiaj do 28 marca, tak więc dopiero w przyszłym tygodniu, no za tydzień będziemy widzieć się z podliczaniem kolejnego tygodnia. Na razie no jeszcze nic nie zrobiłam, no jeszcze trudno, żebym jeszcze dzisiaj pojechała i robiła jeszcze, wiecie, zakupy. <laughs> Ja już powiedziałam koniec. Tutaj tak samo. Widzicie, ja zazwyczaj robię raczej takie większe zakupy, a teraz bardziej to były takie mniejsze gdzieś tam, jak coś się skończyło. I mówię teraz, o nie mogę. Kupiłam dobre warzywka na zupkę i mówię, zrobię jarzynową, no to też będzie na 2 dni na pewno. Muszę to jakoś tak, wiecie, ogarnąć. Makaronu dość spory zapas mamy w domu. No, tak jest, bo jest. Słuchajcie, teraz oczywiście z kosztów wyciągamy wszystkie drobne, tak jak mówiłam. I ja sobie te kwoty, które de facto faktycznie już przeznaczę na ten przyszły tydzień, policzę sobie w tych grubych, że tak powiem, no w papierkach po prostu. I I je rozłożymy, nie? Rozłożymy, Jezus, rozłożymy drobne, a te w papierkach policzę i wypiszę sobie tam po prostu, ile mam dokładnie, ile mi przechodzi. Niektóre już oczywiście mogłam zrobić, tak jak mówię, rozrywka nieruszona. Zwierzątka, no to tak jest. No i tutaj jeszcze było euro z kosztów, nie z kosztów, z innych właśnie, nie? Te nieplanowane powiedzmy. Chociaż nieplanowane to ja zawsze mam na koncie, ale z innych miałam tutaj 50 euro, zostaje 25, ta euro wyciągam. Ale to będzie git. Auto na pewno nam przyjdzie jeszcze tankować i w ogóle, słuchajcie, sytuacja z wczoraj to była, tak. Jest wczoraj sytuacja, mówię do męża, że musimy jechać znowu do moich rodziców, my tam mamy 20 km, wiecie, i cytuję, tak jak on powiedział, a do ty się srosz, że my 400 euro na paliwo wydajemy, ale non stop jeździsz tam i nazad, tam i nazad. No ale co ja mam poradzić, jak ja tak kocham mojego tatusia i moich rodziców i ja muszę tam jeździć często. <laughs> Nie no, po prostu tak wyszło, wiecie, o co chodzi. Dobra, jak widzę, że raz, dwa, trzy, cztery, pięć, dobra, 10 euro, 11 euro. Teraz tak, drobne idą, wiecie, do tej liczącej się skarbony, ale jeszcze te 20 centów, nie 20, Jezu, 10 centów. Widzicie, to idzie, to mamy tak, euro, 2, 5, 10, 11. Ok, 2 euro 11 centów pójdzie do liczącej się skarbonki. A 11 euro, słuchajcie, rozłożymy sobie, wiecie gdzie. I teraz tak, w tej challenge'owej kategorii, wiecie, wypadło mi przedwczoraj ten <laughs> 4, tak jak chciałam. Błagałam o 4, tutaj jeszcze miałam 4 centy i Boże, jakie to jedno jest paskudne, nie? 4 centy to one też pójdą tam. I ja w tej miałam euro, ale mój chłopczyk chciał, synuś chciał, słuchajcie, do szkoły. No i ja mu to euro dałam. Tak więc ja nadal tutaj zostaję z tym euro, ale bierzemy sobie binderek. Trzeba oczywiście uzupełnić i wiecie co, jak zawsze 10 centów, bo akurat są, no to trzeba skorzystać. 10 centów challenge. 21 trzeci. Jak ja nie lubię, jak to mi wystaje. Słuchajcie, tu bogatek jest, ja mówię, niech on mi przynosi szczęście, dużo pieniążków, bo widzę, że u Was tak jest, no to niech u mnie też będzie. Ponownie 30 centów wrzucimy, więc już mamy 7,90. O, to jest dobre, jak tak rośnie. Gdzie ja to mam? Aha, bo ja sobie to wszystko wpięłam tak do kupy. Bo wiecie, ja te pojemniki, co sobie kupiłam wtedy, no, to one są wpinane jeden w drugi. Ja to Wam pokażę.
Wpinamy jeden w drugi i ja sobie to wpięłam. I to teraz wszystko tak stoi. Widzicie to teraz w takim 3D. No nie no, po prostu wyżej jest. Tutaj, no i znowu zapięłam, odkładam. Ja to pod spód wsadzam, bo mam takiego kalaksa tutaj, wiecie, z Ikei. Dobra, no to te 30 centów tam wylądowało, słuchajcie. No i już oczywiście dobrze wiecie, gdzie ląduje ta reszta, a reszta mianowicie 10 euro. No bo gdzie? <laughs> Muszę to pilnie zbierać i mam pełno drobnych, nie miałam jak się rozmienić. No muszę sobie to, że tak powiem, przyspieszyć, bo już pieniążki moi rodzice zapłacili za wakacje, już z konta ściągło. No, bo już z konta ściągło, ale mówią, że no jak będę to miała, no to mam im dać, jak będę miała to skończone, więc także jest to w porządku dla mnie. Tutaj dobijamy sobie te 10 euro dzisiaj. Euro znowu przejdzie dalej, chyba że już znowu jakiś tam ktoś zbierze sobie po prostu tego ojraska. Mam nadzieję, że nie. Ok, więc mamy w wyzwaniu 276 euro. Po dodaniu tej dychy. I co? Ile nam zostaje? No 60 euro jeszcze tutaj do uzbierania. Boże, te drobne to jest masakra. I tak to wymienię. Słuchajcie, to idzie dalej. <clears throat> No bo mogłabym niby wrzucić, wiecie, gdzieś wyzwanie. Nie wiem, tu na przykład, albo tutaj gdzieś w poniedziałek, wtorek bądź czwartek, ale nie chcę. Niech to sobie przejdzie dalej, no chyba że faktycznie zbiorą mi to, no to już wtedy, wiecie, nic nie zrobię. A ten ojrasek, który mi został, wrzucam tutaj do challenge'y. Tak, do tej koperty i tu będzie czekał na swoją kolej. No już miałabym dwa i mogłabym, wiecie, więcej sobie odłożyć. Ale na pewno tak, mam już jakąś dodatkową gotówkę, słuchajcie, którą na wyzwania cotygodniowe będę mogła rozłożyć, więc mam już, mogę filmik nagrać po prostu kolejny. Nie wiem, kiedy to zrobię, czy dam radę to jeszcze teraz ogarnąć, czy nie. Teraz, wiecie, w sensie dzisiaj, czy już raczej na przykład jutro to zrobię, czy coś, ale na pewno mamy plany, słuchajcie, mój mąż i dziewczynka, córeczka, chcą jechać na basen, więc całkiem możliwe, że pojedziemy na basen. No. Ale nie wiem, jak to tam będzie wyglądało. No, na pewno znajdę czas na to, żeby wyzwania cotygodniowe jeszcze nagrać. I cóż, i znów rozpocznie się kolejny tydzień, poniedziałek.
No i tak sobie leci to żyćko, nie? Masakra, wiecie, ja po dzieciach widzę, jak ja się starzeję, znaczy ja się nie starzeję, dzieci mi rosną po prostu. Ale wczoraj taki miałam taki stan, wiecie, że wracaliśmy od moich rodziców już samochodem i tam muzykę jakąś włączaliśmy i mówię do mojego syna, najstarszego mojego dziecioczka, żeby włączył muzykę, nie? Siedział ze mną z przodu, na tym poddupku jeszcze oczywiście, nie? Znaczy no, ja nie wiem, jak to się nazywa, wiecie, ale że nie fotelik, tylko już ten pod dupę się to daje, no nie? Żeby był wyżej. I jechał na tym, no bo to już jest duży chłopak, on już ma, no nie wiem, Jezus, 1,45 m, wielki chłop. Zaraz będzie jak mama, bo ja to jestem w ogóle karzeł. <laughs> Karzeł, nie, no dobra, ale jestem niziutka. No i za niedługo będzie wyższy ode mnie, słuchajcie, i mówię, włącz tam muzykę, no i tak się, wiecie, no jak sobie zdałam sprawę z tego, że on się dopiero urodził i przecież no, był taki maleńki, ja go trzymałam na rączkach, że on był taki, wiecie, no bezbronny, taki, że on potrzebował tylko i wyłącznie mnie, niczego więcej wokoło, a teraz, że już jest taki duży, samodzielny, wszystko umie, no nie zawsze chce sam robić, wiadomo, jak to chłop, nie? <laughs> Nie wszystkie chłopy, słuchajcie. Wiemy i wiemy, jakie są chłopy, nie? Większość my, baby, ogarniamy coś tam. Ja przepraszam, że tak w ogóle mówię baby, chłopy, no ale to tak u mnie jest, no my tak na Śląsku zawsze przynajmniej godali i to nie chodzi o to, żeby się któraś obraziła czy coś. W każdym bądź razie, słuchajcie, no kosmos, nie? To, co się wyprawia, że to już jest taki chłop wielki. No ja nie wiem. I będzie pewnie taki moment w końcu w życiu, że on przyjdzie, powie, że się wyprowadza, czy coś, czy tam gwiazdka moja dziewczynka, no i no źle. <laughs> Boże, masakra. Nie chcę o tym myśleć, bo mi się robi przykro. Po prostu mam tak czasami, że mnie nachodzą jakieś takie myśli, takie wiecie, że wychodzę gdzieś tam dużo w przyszłość, no i jest źle. No ale o czym ja tu mówię, jak ja jestem, wiecie, jedynaczką, no mój tata też ma czasami takie fazy, że mówi: Boże, dziecko, kiedy ty mi tak urosłaś? Przecież ty dopiero byłaś taka maleńka, jak te twoje dzieci, nie? A tu już się okazuje, że to niestety przeleciało. Dobra, i tym akcentem, słuchajcie, żegnam się z wami dzisiaj. Widzimy się w kolejnym moim filmie. Bądź gdzieś tam zauważycie mnie w komentarzach pod swoimi filmami, pod swoimi komentarzami. Tak. <laughs> Tak więc trzymajcie się, wszystkiego dobrego dla was, kochani. Pa, pa!